Szokujące nagrania, trwa ustalanie okoliczności wypadku w Chełmnie.
W dalszym ciągu sprawdzane są zapisy kamer monitoringu.
Na jutro zaplanowano przesłuchanie kierowcy. Powrót na stare, nowe tory.
To połączenie rzeczywiście było potrzebne dawniej i przydawało się o każdej porze dnia i roku.
Podtężnie pociągiem wraca połączenie do Ciechocinka. Ludzie z żelaza.
Niektórzy mają założenia czasowe, ale umówmy się, to ma być dobra zabawa.
Enea Bydgoszcz Triathlon po raz 11. Jest sobota, 12 dzień lipca. Michał Adamski, dzień dobry. Zapraszam Państwa na główne wydanie zbliżeń. Jechał chodnikiem i taranował pieszych. Trwa wyjaśnianie okoliczności dramatycznego wypadku, do jakiego doszło wczoraj po południu w Chełmnie. 56-letni mężczyzna potrącił 5 osób, w tym troje dzieci. Dwie dziewczynki w wieku 11 i 13 lat nadal przebywają w szpitalu. Jutro sprawca wypadku zostanie doprowadzony do prokuratury i prawdopodobnie usłyszy zarzuty.
To nagranie z monitoringu rejestrujące moment potrącenia przypadkowych przechodniów mrozi krew w żyłach. Kierowca SUV-a marki Mitsubishi w piątek po południu wjechał pod prąd w ulicę Rynek, po czym zjechał na chodnik i z impetem potrącił trzy osoby, w tym dziecko. Na tym nie koniec. 56-latek pojechał dalej pod prąd przyległą do rynku ulicą Hallera i potrącił kolejne osoby, dwie dziewczynki w wieku 11 i 13 lat. Idąca z nimi matka nie doznała obrażeń. Nastolatki trafiły do szpitala. Ich stan wciąż jest poważny. Mieszkańcom Chełmna ciężko zrozumieć okoliczności tego zdarzenia.
To jest tragedia dla całej rodziny.
To jest pirat, który zagraża no nie tylko sobie, ale innym ludziom, tak? Więc dożywotnie odebranie prawa jazdy na pewno. No a co do kary, no to już sąd się określi, nie? Ale byłabym bezwzględna.
Kierujący SUV-em zatrzymał się dopiero na schodach prowadzących do jednej z kamienic. Mężczyzna nie odniósł poważniejszych obrażeń, był trzeźwy, a wstępne badania nie wykazały obecności substancji odurzających. Po zdarzeniu 56-latek został zatrzymany przez policję. W niedzielę mężczyzna zostanie doprowadzony do prokuratury.
Na chwilę obecną nie znamy przyczyn. W dalszym ciągu sprawdzane są zapisy kamer monitoringu, zarówno miejskiego, jak i prywatnego. Przesłuchiwani są świadkowie i na tej podstawie w dniu jutrzejszym prokurator będzie również przesłuchiwał zatrzymanego mężczyznę.
Jak udało się ustalić dziennikarzom TVP3 Bydgoszcz, po przesłuchaniu mężczyzna może usłyszeć zarzut usiłowania zabójstwa. Oznacza to, że może grozić mu kara od 8 lat do dożywotniego pozbawienia wolności. Chełmno, Dagmara Moranowska.
Seria groźnych wypadków na drogach regionu trwa. Zderzenie trzech motocykli z busem w miejscowości Elzanowo, niedaleko Golubia Dobrzynia. Jeden z kierujących jednośladem trafił do szpitala. Droga przez kilka godzin była całkowicie zablokowana. Do wypadku doszło przed godziną 10 na drodze krajowej nr 15 w miejscowości Elzanowo między Toruniem a Kowalewem Pomorskim. Jeden z motocyklistów uderzył w busa, który zahamował za zatrzymującym się na przystanku autobusem. Prawdopodobnie było to spowodowane niedostosowaniem prędkości do warunków na drodze. Motocykl zahaczył o inne jednoślady. Łącznie w busa uderzyły trzy motocykle. Jedna osoba została zabrana do szpitala. Droga przez długi czas była zablokowana. Do groźnego wypadku doszło także w miejscowości Pikutkowo w gminie Brześć Kujawski, gdzie zderzyły się dwa samochody osobowe. Dwie osoby zostały ranne. I kolejne informacje. Coraz bliżej powrotu pociągów do Ciechocinka. Decyzją Urzędu Marszałkowskiego pasażerów na tej trasie będzie obsługiwała spółka Polregio. Pociągi mają wrócić na tory w grudniu po 14 latach. Na razie trwa jeszcze remont linii kolejowej z Aleksandrowa Kujawskiego.
Choć w sobotę maszyny stały, to postęp przy modernizacji linii kolejowej między Aleksandrowem Kujawskim a Ciechocinkiem widać gołym okiem. Układane są nowe tory, remontowane są także przystanki i perony, a na powrót pociągów czekają nie tylko okoliczni mieszkańcy, ale także przebywający tu kuracjusze.
Samym Ciechocinkiem jestem zauroczona, ale do Ciechocinka musiałam z Aleksandrowa dojechać taksówką. Więc czasu nie straciłam dużo, natomiast no koszt.
To połączenie rzeczywiście było potrzebne dawniej i przydawało się o każdej porze dnia i roku, a przede wszystkim też mieszkańcom, którzy dojeżdżali do Aleksandrowa, do miasta powiatowego, w którym też mamy szpital, więc było to bardzo potrzebne.
Przywrócenie połączenia ma być coraz bliżej. Przewoźnikiem ma zostać Polregio, które zostało wybrane w przetargu.
To, co też ważne, to to, że te połączenia będą nie tylko między Aleksandrowem a Ciechocinkiem, bo głównie o tym mówimy, ale przecież będą dowozili między Toruniem, będzie skomunikowanie z Bydgoszczą. Układamy tak rozkład jazdy pociągów, aby było również skomunikowanie drzwi drzwi z Włocławkiem.
Połączenie zacznie działać od 14 grudnia. Na trasie kursować ma 12 par pociągów, 8 w całości sfinansuje samorząd województwa, 4 częściowo także region, a resztę dołożą lokalne samorządy.
Gmina Miejska Ciechocinek, Starostwo Powiatowe, Miasto Aleksandrów i Gmina Aleksandrów będą partycypowały w tych kosztach dodatkowych pociągów. 40% Urząd Marszałkowski, 60% nasze cztery miejscowości z powiatu aleksandrowskiego. Będą to pociągi, które będą jeździły w tygodniu, ale w niedzielę i w święta.
Przez pierwsze 2 miesiące bilet na trasie Aleksandrów Kujawski-Ciechocinek ma kosztować symboliczną złotówkę. Remont ma przejść także zabytkowy dworzec w Ciechocinku. Umowa w tej sprawie ma zostać podpisana jeszcze w tym roku. Michał Górski, TVP3 Bydgoszcz.
Oglądają Państwo główne wydanie zbliżeń. Zobaczmy, co jeszcze przed nami.
Tajemnice Piastów na powierzchni. Toruńscy archeolodzy z przełomowym odkryciem. Fioletowy zawrót głowy. Święto Lawendy Kujawskiej. Nawet 1 000 000 złotych dofinansowania dla pracodawców za udział w pilotażu skróconego czasu pracy. To program Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Pracodawcy z sektora publicznego i prywatnego przy finansowym wsparciu rządu będą mogli testować różne modele organizacji pracy. Nabór wniosków rozpocznie się 14 sierpnia. Skrócony czas pracy od kilkunastu miesięcy jest testowany w Urzędzie Miasta we Włocławku.
Czterodniowy tydzień pracy, skrócone dniówki, elastyczne godziny pracy czy dłuższy urlop. Wybór modelu skróconego czasu pracy należy do pracodawcy, który zdecyduje się na taki krok. Zasady te nie mogą być narzucane, dlatego resort zachęca do wzięcia udziału w pilotażu, oferując wsparcie finansowe.
To ważne, duże badanie pozwoli nam odpowiedzieć na pytanie, czy i jak najlepiej skracać czas pracy w Polsce.
W rocznym pilotażu może wziąć udział każdy pracodawca, który prowadzi działalność od co najmniej 12 miesięcy i minimum 75% swoich pracowników zatrudnia na umowy o pracę. Musi on objąć programem co najmniej połowę załogi, utrzymać zatrudnienie na poziomie 90% i zagwarantować, że warunki pracy i wynagrodzenia nie ulegną obniżeniu.
Wydaje mi się, że powinno się wprowadzić. Więcej czasu będą ludzie mieli na wypoczynek, rekreację.
Odpocznie pracownik, odpocznie pracodawca. Jak najbardziej.
Pracownik jest bardziej wydajny chyba też, nie? Wtedy mi się wydaje.
O ile pracownikom raczej podoba się ten pomysł, pracodawcy podchodzą do niego dość sceptycznie.
Nie wyobrażam sobie czterodniowego dnia pracy. Absolutnie gospodarka nie jest na to przygotowana z wielu powodów, chociażby z powodów i ekonomicznych. No nie mamy ludzi do pracy. Sztuczna inteligencja nam na razie nie zastąpi, jeszcze tak się szybko nie rozwija. Robotyzacji nie mamy.
Stąd wsparcie finansowe, które można przeznaczyć na wynagrodzenia pracowników, analizy, szkolenia czy promocję firmy. Nabór do programu potrwa od 14 sierpnia do 15 września tego roku. Roczny pilotaż rozpocznie się z 1 stycznia.
Pytanie, czy rok wystarczy? To takie też pewnie wątpliwości mogą się pojawić ze strony przedsiębiorców, natomiast ja uważam, że dobrze, że w ogóle jest wprowadzony i że taki pilotaż będzie przeprowadzony, ponieważ po tym roku będziemy mogli ocenić jego efekty.
Taki model już został wprowadzony w Urzędzie Miasta we Włocławku. Urzędnicy od niemal roku pracują godzinę dziennie krócej. To jednak nie oznacza skrócenia czasu obsługi mieszkańców. Pojawiają się za to większe zaangażowanie pracowników i nowe możliwości dla mieszkańców.
Wdrażamy w tym momencie możliwość odbioru dokumentów wytworzonych przez urząd w urzędomacie, więc to jest właśnie przykład takich pozytywnych zmian.
Testowanie systemu skróconego czasu pracy w programie pilotażowym ministerstwa zacznie się 1 stycznia i potrwa do końca 2026 roku. Podsumowanie realizacji projektu najpóźniej 15 maja 2027. Martyna Sobecka, TVP3 Bydgoszcz.
A na razie sezon urlopowy w pełni i kiedy jedni korzystają z uroków wakacji, inni, przede wszystkim rodzice uczniów, już myślą o wrześniu, zwłaszcza o wydatkach, z jakimi jest związana szkolna wyprawka. Wsparciem dla domowego budżetu jest program Dobry Start. Można już składać wnioski o 300 zł jednorazowego dofinansowania dla każdego ucznia.
Wakacje, ale nie dla rodziców. Część już rozpoczęła planowanie wydatków.
Z pewnością będziemy kupowali używane podręczniki. To kwestia ekologii i tego, że są po prostu tańsze i nie obciążają tak budżetu rodzinnego, ale zakupami zajmiemy się pod koniec wakacji, teraz będziemy wypoczywać.
W sklepach papierniczych i księgarniach trwa kompletowanie asortymentu.
Często nawet jeśli jest to starsze wydanie, to niczym się nie różni od tych najnowszych, więc warto też dopytać. My orientujemy się w tym, jak to wygląda, które podręczniki się różnią między sobą, które nie.
Każda używana książka wyceniana jest indywidualnie w zależności od stanu i liczby egzemplarzy w danej księgarni.
Oddałam książki od edukacji do bezpieczeństwa, biologii i języka polskiego, ponieważ są to przedmioty, których nie będę zdawać na maturze, więc stwierdziłam, że warto je oddać.
Rodzice muszą kupić podręczniki dla wszystkich przedmiotów, dodatkowo do techników, do przedmiotów zawodowych, no i do szkoły branżowej również.
Od 5 lat można korzystać z programu Dobry Start. Świadczenie 300+ jest dla rodziców i opiekunów dzieci w wieku do 20 lub 24 lat w przypadku osób z niepełnosprawnościami. Nie przysługuje jednak studentom i dzieciom w zerówkach. Pieniądze są przelewane bezpośrednio na konto opiekuna i powinny być przeznaczone na wyprawkę szkolną.
Wnioski o 300+ przyjmowane są wyłącznie drogą elektroniczną. Mamy kilka możliwości przez platformę usług elektronicznych PUE ZUS, aplikację mobilną mZUS, bankowość elektroniczną albo portal Empatia.
Osoby, które złożą wniosek do końca sierpnia, pieniądze dostaną przed 30 września. Miłosz Drężek, TVP3 Bydgoszcz.
Na szlaku letnich podróży nie tylko jeziora i lasy. Warto odwiedzić też instytucje kultury. W Bydgoskim Centrum Sztuki do 1 sierpnia można oglądać wystawę ukazującą piękno małych miasteczek. Jej autorem jest pochodzący z Tucholi malarz i rzeźbiarz Marian Tide.
Małe miasteczka ze swoim specyficznym klimatem zawsze interesowały artystów. Swojej fascynacji nimi nie kryje też Marian Tide. Najbliższa jest mu Tuchola, z której się wywodzi. Wąskie uliczki z charakterystyczną zabudową, górująca nad miastem wieża kościoła, codzienne czynności mieszkańców i szczególna atmosfera spokoju. To wszystko odnaleźć można w pełnych harmonii pracach tego absolwenta Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych w Gdańsku. Swoją wystawę nazwał Domostwo.
Traktuje świat jako teren wspólnoty, wspólny, I domostwo tutaj podkreśla, że te relacje międzyludzkie, społeczne i wspólne przestrzenie społeczne, jakie są miejscowości, czy większe, czy mniejsze, że to wszystko jest domostwem.
Marian Tiede kreśli bardzo kameralne, wyciszone sceny z życia mieszkańców. Jego obrazy mają wysoki walor autentyzmu, który dochodzi do głosu zarówno w portretowaniu samej Tucholi, jak i najbliższych okolic.
Ta Tuchola jest tą jego główną inspiracją, natomiast wcześniej jako artysta, który uczestniczył w plenerach malarskich czy rzeźbiarskich, również uwieczniał inne miejsca tutaj w Polsce i za granicą.
Na wystawie znalazły się także rzeźby artysty. Tutaj głównym tematem jest człowiek. Marian Tiede, zanim ukończył Gdańską Uczelnię Artystyczną, był uczniem Władysława Hasiora w Zakopanem.
W tych interpretacjach ludzkich jest też bardzo interesująca ta psychologia, mimo że to przeważnie są kobiety nagie, no jakby konwencja aktu, ale one mają w sobie taką jakąś szlachetność.
Marian Tiede nie mógł być osobiście na wernisażu swojej wystawy. O jego harmonijnym spojrzeniu na świat, fascynacji codziennością, gdzie jest także miejsce na piękno, a nawet baśniowość, opowiadają obrazy, które w Bydgoskim Centrum Sztuki oglądać można do 1 sierpnia. Bydgoszcz, Urszula Guźlecka.
A teraz w zbliżeniach przełomowe odkrycie toruńskich archeologów. Z dna jeziora Lednickiego wydobyli tysiącletnią rzeźbę. To ludzka twarz wyrzeźbiona w dębowej belce. Była umieszczona w konstrukcji wału otaczającego kaplicę i pałac pierwszych piastowskich władców.
Znaleziona figura przedstawia ludzką twarz. Umieszczona została wysoko na umocnieniach otaczających gród. Twarz ma około 12 cm wysokości i 9 cm szerokości. Według archeologów figura mogła przedstawiać bóstwo, opiekuńczego ducha albo herosa strzegącego mieszkańców grodu.
Wydaje się to najbardziej prawdopodobne, że przedstawienie to miało mieć takie znaczenie symboliczne, miało chronić mieszkańców grodu, zapewniając bezpieczeństwo, zapewniając dobrobyt.
Na podstawie badań drewna naukowcy są w stanie stwierdzić, że obiekt pochodzi z okresu panowania Mieszka I. Gród, który chroniła fortyfikacja, na której był zawieszony hak, jest jednym z potencjalnych miejsc, w których mógł odbyć się chrzest Polski.
To właśnie tutaj, w tym wykopie podwodnym, przez ponad 4 lata prowadziliśmy prace badawcze.
Po pierwsze, miejsce znalezienia. Jest to miejsce, gdzie znajduje się dużo innych belek konstrukcyjnych. Druga sprawa, data. Drewno zostało ścięte w 967 roku, więc ma ponad 1000 lat. Trzecia, ta twarz stylistycznie jest bardzo podobna na przykład do Znalezisk z Wolina, ze Starej Ładogi i z innych miejsc.
Archeolodzy z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika we współpracy z Muzeum Pierwszych Piastów prowadzą badania na Jeziorze Lednickim od ponad 40 lat.
Myślę, że to jest taka dawka trochę tajemniczości i związanej z tym pewnej ekscytacji z odkrywaniem przyszłości.
Po ukończeniu prac konserwatorskich eksponat będzie można oglądać w Muzeum Pierwszych Piastów na Lednicy.
Fascynująca historia na wyciągnięcie ręki także w Pniu, w miejscu, gdzie dokonano głośnego odkrycia pochówku tzw. Wampirki, zorganizowano drzwi otwarte. Zainteresowani mogli zobaczyć, jak z bliska wygląda praca archeologa, poznać wykorzystywane narzędzia i techniki.
Kopię dziury i szukam różnych takich pierścionków, guzików i znalazłem już kilka ciekawych rzeczy.
Przede wszystkim chcemy zainteresować dzieci. Dzieci tą zabawą, ale też wiedzą, taką troszeczkę właśnie archeologiczno-historyczną, a że jesteśmy tutaj lokalnej społeczności mieszkańcami, no to też chcemy wziąć w tym udział i no, poznawać historię naszych właśnie terenów.
Wymóg był taki, że mają być to teren badań, ma być zamknięty na czas wykopalisk, jednak stwierdziliśmy, że mieszkańcy powinni wiedzieć, co tu się dzieje i dlatego postanowiliśmy jeden dzień przeznaczyć na to, żeby mogli poznać pracę archeologów, obejrzeć filmy, które tutaj kręciliśmy podczas wykopalisk.
Mogą zobaczyć szyby, które tutaj kopaliśmy. To różne poziomy, więc i inne okresy czasowe. Poziomy zewnętrzne pochodzą z XVII wieku, a dalej cofamy się w historii.
Pokazujemy w skrócie, jak w wykopaliskach archeologicznych wykorzystuje się różnego rodzaju instrumenty i techniki. W rzeczywistości, że tak powiem, wykopaliska zajmują o wiele więcej czasu.
Wygląda i pachnie nieziemsko. Do tego ma mnóstwo pożytecznych właściwości. O lawendzie można mówić dużo, ale jeszcze lepiej z niej skorzystać. Można to zrobić na wiele sposobów. Dowiadywali się tego uczestnicy Festiwalu Lawendy na Kujawach, który po raz ósmy, mimo niezbyt sprzyjającej pogody, przyciągnął miłośników klimatu w kolorze lawendy.
Mamy mnóstwo atrakcji, mamy strefę dzieci, gdzie odbywają się animacje, są pokazy prząśnicze, no i mamy warsztaty, warsztaty kosmetyczne, prelekcję zielarską, warsztaty wiankowe w stodole, po to, żeby pokazać, jak wiele można zrobić z lawendą, jak piękna jest nasza wieś.
Podoba mi się, jestem tu w ogóle pierwszy raz, chociaż mieszkam niedaleko. Bardzo miło. Muzyka taka ludowa, fajnie.
O lawendzie można książkę napisać. Wszyscy znają lawendę z tych właściwości bardziej wyciszających, uspokajających, ale ona ma mnóstwo właściwości przeciwzapalnych, naprawczych. Czyli wszędzie tam, gdzie skóra potrzebuje regeneracji, naprawy, tam smarujemy lawendę i w każdej jednej postaci możliwej, czy hydrolat lawendowy, czy olejek naturalny. Można plec wianki, można cukier lawendowy zrobić, syrop lawendowy, no mnóstwo tego jest.
Spóźniłam się troszeczkę na warsztaty wianka, więc nie jest taki profesjonalny.
A teraz pleciemy jakąś taką pałkę, która ma pachnieć i pomyślałam sobie, że w samochodzie będzie pięknie pachniał. To jest świetny pomysł i mi się osobiście bardzo podoba. Ja lubię takie spotkania z naturą i to, żeby jak najwięcej osób wiedziało, że takie miejsca są i że można tak tradycyjnie spędzać czas.
Wspaniale. Same plusy. W skali od 1 do 10, 10 albo nawet i 12.
A teraz czas na sport. Ponad 5 tysięcy zawodników i 30 tysięcy kibiców. Stolica polskiego triatlonu leży nad Brdą. Mimo deszczowej pogody tysiące zawodników z całej Polski i nie tylko stanęło na starcie zorganizowanego po raz 11 Enea Bydgoszcz Triatlon. O szczegółach Bartosz Brucki, który swój triatlonowy debiut ma już za sobą.
Dziś w Bydgoszczy z całą pewnością nie brakuje zmęczonych twarzy oraz mokrych ubrań. To oznacza, że rozpoczęła się kolejna edycja Enea Bydgoszcz Triathlon, czyli największych tego typu zawodów w Polsce. Kilka tysięcy zawodników rywalizuje o jak najlepsze czasy oraz o pokonywanie swoich własnych barier.
Większość uczestników, która startuje w Enea Bydgoszcz Triathlon, to debiutanci i dla nich największym sukcesem jest osiągnięcie mety. Niektórzy mają założenia czasowe, ale umówmy się, to ma być dobra zabawa, więc ten uśmiech na mecie jest tym, co jeżeli my widzimy jako organizatorzy, jest tym, co chcielibyśmy osiągnąć, ponieważ zależy nam na motywowaniu i nadawaniu radości z uprawiania sportu.
Do tej pory uczestnicy byli przyzwyczajeni do słonecznej i gorącej pogody. Dziś jest ona zgoła inna, pada deszcz, jest dość chłodno. Dla wielu uczestników jest to jednak bardzo dobra informacja.
Fantastycznie. Na pewno lepiej niż słońce, chociaż pewnie byłoby przyjemniej w słoneczku. Ale mniejsze zmęczenie teraz.
Bardzo dobrze, gdyż jak powiedziałem, mieszkam w Szkocji i tak wygląda mniej więcej szkockie lato. Poczułem się prawie jak w domu.
Zawody z cyklu Enea Bydgoszcz Triathlon słyną z tego, że są odpowiednie zarówno dla osób początkujących, jak i dla profesjonalistów. Dzisiaj mamy za sobą już m.in. starty na dystansie supersprinterskim, odpowiednim właśnie dla amatorów lub osób zaczynających przygodę z triatlonem, oraz na dystansie 1/4 Ironmana. I trzeba przyznać, że ten dystans 1/4 Ironmana jest bardzo wymagający, bo uczestnicy mają do pokonania kilometr pływając, ponad 40 km jazdy na rowerze, a na koniec 10 km biegu.
Jeśli chodzi o dyscypliny, nie powiedziałbym, że którakolwiek, powiedzmy, jest moją gorszą czy lepszą. Staram się do każdej dostosować, dopasować, tak aby móc w równym tempie, z pełnym zaangażowaniem je wykonać.
To oczywiście nie koniec triatlonowych emocji w weekend tutaj w Bydgoszczy. Jutro w niedzielę na starcie staną zawodnicy rywalizujący na dystansie 1/8 Ironmana oraz na najdłuższym królewskim dystansie połówki Ironmana. Dla zbliżeń Bartosz Brucki.
Sportowych wydarzeń nie brakuje. W studiu Artur Ronacki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bydgoszcz stolicą triatlonu, a królową Wimbledonu.
Iga Świątek.
Jak ona to robi, powiedz mi? 6-0, 6-0.
To się w tenisie zdarza może nierzadko, ale w finałach turniejów wielkoszlemowych to jest ewenement.
A w polskim tenisie to w ogóle nie było czegoś takiego w historii.
Iga jest niesamowita. To były bardzo szybkie emocje, bo to także jeden z najkrótszych finałów tenisowego Wimbledonu. Iga Świątek, Amanda Anisimowa 6-0, 6-0. Wielkie gratulacje dla naszej tenisistki.
To jest niesamowite, tylko potwierdza jej wielką klasę.
Tak jest, tak jest. No, ręce same składają się do oklasków.
A kogo mogą oklaskiwać kibice w regionie?
Oprócz oczywiście triatlonistów, o których mówił Bartosz Brucki, to z kolei w Kruszwicy w Mistrzostwach Polski Juniorów rywalizują wioślarze. Za nimi eliminacja, a w niedzielę przyjdzie czas na finały.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z wyścigu, pierwsze miejsce oczywiście. Warunki mimo tego deszczu są naprawdę sprzyjające, wiatr wieje nam w żagle, można tak powiedzieć. No i byliśmy bardzo zadowoleni, bo dobrze popłynęliśmy. To, co było zaplanowane, to udało się wykonać i jutro finał, jutro pokażemy, że Bydgostia jest mistrzem Polski.
A więcej informacji o wydarzeniach ze sportu w regionie po wieczornym wydaniu Zbliżeń.
Poleca Artur Onacki, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I to niesamowite, sportowcy nie narzekają na pogodę, ale ci, którzy mają urlop, chyba mogą narzekać. Co przed nami, o tym Marcelina Bociek.
Witam serdecznie. Deszcz, deszcz i jeszcze raz deszcz. No, z małymi przerwami. I wszystko wskazuje na to, że najbliższy czas wyglądać będzie bardzo podobnie. Nadchodząca noc, a także jutro w dalszym ciągu pochmurno i deszczowo. Dodatkowo jutro po południu burzowo, a podczas burz powieje silny, porywisty wiatr. Możliwe ulewne, ale krótkotrwałe deszcze. Na termometrach w ciągu nocy około 13 stopni, jutro w ciągu dnia 22-24 stopnie Celsjusza w naszym województwie. A więcej o prognozie pogody już za moment po głównym wydaniu zbliżeń. Zapraszam serdecznie.
I ta prognoza to nie jest wina Marceliny, tylko niżu genueńskiego. W głównym wydaniu Zbliżeń teraz to już wszystko. Ja zapraszam Państwa na wieczorny serwis o 21:30. Do zobaczenia.